Trener Andrzej Kierlewicz z nami po kolejnym wygranym meczu. No to już Państwo wiedzą, nie musimy się zawsze powtarzać z tym wstępem. Natomiast dzisiaj no, był mecz ciekawy, bo chyba kibiców troszkę przyszło. Troszkę trójeczka odpaliła Patryk Pełka. Nie wiem, co on dzisiaj zjadł na obiad, że tak <laughs> ten mecz zaczął, ale porwał publiczność bardzo.
No tak, zgadza się. Dzisiaj znowu kolejne zwycięstwo, natomiast w drugiej połowie szczególnie ciężki mecz, w tym sensie ciężki, że jakby nie trzymaliśmy naszych zasad ani w obronie, ani w ataku, stąd drużyna przeciwna rzuciła nam 29 punktów. To nam się zazwyczaj nie zdarza, bo my tyle tracimy w połowie, ale zespół mocny, natomiast ta pierwsza połowa jakby spowodowała, że byliśmy bardzo bezpieczni, 30 punktów różnicy. Wszystko wychodziło dzisiaj w pierwszej połowie, to na co żeśmy się umawiali. Ja tak funkcjonował i obrona była bardzo dobra, z mocnym zespołem. Także tutaj myślę, że to jedna z takich połów lepszych i stąd ten wynik. No i w drugiej połowie pełna kontrola nad tym, co się działo na boisku. A Patryk tak, no w pierwszej w 7 minut 18 punktów.
Znaczy,
I po to mamy w drużynie takich zawodników, którzy są bardzo doświadczeni, seniorów, którzy potrafią się skoncentrować właśnie na ten najważniejszy moment w sezonie. I dzisiaj Peła to zrobi.
zrobił to. My myśleliśmy, że jest jakiś błąd w tych statystykach, no bo wszędzie go było pełno. Nazwisko Pełka odmieniane przez 15 przypadków cały czas. Już to dzisiaj zasypiać będę tylko i mówił Pełka przed snem, a on tylko 7 minut z kawałkiem. I w pierwszej połowie.
W pierwszej połowie.
To było coś
No tak, 7 minut, bo złapał 3 przewinienia, tak?
trzy przewinienia.
I tutaj wiedząc, że ta druga połowa może nie być aż tak różowa, no nie ryzykowaliśmy, żeby on tutaj grał trochę więcej. No ale to tak jak mówię, 7 minut, 18 punktów plus 30 do przerwy, no to jakby świadczy o tym, jak my funkcjonowaliśmy w tej pierwszej połowie. A że ja się trochę denerwuję i wymagam od zawodników bardzo dużo, niezależnie ile wygrywamy, no to oni się trochę przyzwyczaili, publiczność pewnie trochę mniej, bo dzisiaj rzeczywiście chyba nad komplet nie widziałem dawno tyle osób na kole, także bardzo fajna atmosfera. Ale to też ja powiem tak, no ciężko naprawdę wymóc od zespołu, żeby przez 40 minut bronił z taką intensywnością i grał z taką intensywnością w ataku, jak my to robiliśmy w pierwszej połowie. Szczególnie, że no tej rotacji na pozycji 1 dzisiaj ona była mocno zaburzona.
Ale czy Patryk był specjalnie oszczędzany w drugiej połowie, czy coś tam, nie daj Boże, się odkleiło znowu?
Nie, nie, nie. Wiedząc, że my mamy plus 30 i naprawdę pełną kontrolę nad tym, podjęliśmy decyzję ze sztabem, że nie ma co ryzykować. Patryk cały tydzień praktycznie nie trenował. Krótki rozruch w czwartek, trochę w piątek, także jakby Nie był przygotowany, tak jak w normalnym mikrocyklu treningowym, do pełnych obciążeń. No i tutaj nam nie potrzeba jest żadnego ryzyka, tym bardziej, że mecz przed nami w Katowicach i zespół z Katowic pokazał, że to nie będzie hop, siup i spacerek, tylko to są chłopcy, którzy się biją, którzy są zaangażowani, nie pękają.
Nie, nie, nie. W ogóle. No śląski charakter.
Śląski charakter i dobra drużyna, to co wiedzieliśmy. Nie przypadek, że oni są w czwórce. Przez cały sezon udowadniali, że mogą wygrywać, bo wygrali z Polonią Bytom, która jest też murowanym jakby faworytem do wejścia do pierwszej ligi. Także to nie jest przypadek, że oni tutaj się postawili w drugiej połowie. Ja wiem pewnie, że kibice by chcieli znowu 50 i 30 i
A nie, nie, dlaczego? A to tak 15 kontrolowane na emocjach, to najlepiej.
no tak. To tak dzisiaj zrobiliśmy i tak skontrolowaliśmy, mam nadzieję, to wszystko, że wszyscy są zadowoleni. My jesteśmy zadowoleni ze zwycięstwa. Zawodnicy z wygranej też, a kibice są zadowoleni z fajnego meczu po prostu, bo dzisiaj były fajne zawody, dobra skuteczność, trochę emocji, tak, no bo nam się w pewnym momencie przytkało, ale tak jak mówię, pełna kontrola nad tym, co się działo. Także wszyscy zadowoleni, jedziemy do Katowic, będziemy chcieli zamknąć tą serię, żeby nie wracać jednak na ten trzeci mecz
Nerwówki nie robić niepotrzebnej.
domowy, środowy. Ale tak jak mówię, zobaczymy, bo to szczególnie w drugiej połowie ten zespół pokazał ten śląski charakter i to nie będą łatwe zawody dla nas w sobotę.
No cóż, wszyscy życzymy sukcesu w Katowicach. No i oby tak było. Obyśmy się...
Mam nadzieję, że dzięki i pierwszy raz powiem, nie do zobaczenia w środę, o tak.
<laughs> Dokładnie, nie do zobaczenia w środę.
Dzięki, dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Andrzej Kierlewicz.
Dzięki.
Dzięki.